Niektórzy chłopcy, nastolatkowie czy niektórzy młodzi mężczyźni potrafią czasami, ci, którzy są egoistyczni, niedojrzali, zastawić na swoją dziewczynę najbardziej sprytną i niestety okrutną pułapkę świata. Wtedy, kiedy dziewczyna jest zakochana, jej chłopak też, w zakochaniu ukrywa swoją niedojrzałość, uzależnienia i egoizm. W pewnym momencie ona idzie przez park i widzi, że on wstrzykuje sobie narkotyk do żył i jest załamana. Zupełnie kimś innym jest niż myślała. I wtedy on właśnie spryciarz zastawia tę pułapkę. A teraz już odkryłaś, że ja jestem uzależniony, to teraz już mnie nie kochasz. I ona brnie w to. Nie, dalej cię kocham. Nie, ty mnie nie kochasz, ty tylko tak mówisz. Nie, no dalej cię kocham, nadal cię kocham. A jak jeszcze jest katoliczką, usłyszała słowa Jezusa: miłujcie się wzajemnie tak, jak ja was umiłowałem. Później ona spojrzała na krzyż, zobaczyła, jak nas Jezus umiłował, oddał życie. Maksymalna ofiara samego siebie. Więc ona myśli, że musi się może poświęcić i on tylko na to czeka. Naprawdę mnie kochasz? Naprawdę cię kocham. Jeżeli jest narkomanem, to powie, udowodnij mi. Jeżeli jest narkomanem, to powie, wstrzyknij sobie narkotyk. Jeżeli jest erotomanem, a ona trwa w czystości, w prawym sumieniu, na drodze do zbawienia, to powie, współżyj ze mną. Jeżeli ona to zrobi, to mamy dwa trupy. On już jest na tej drodze, bo umiera na raty, a ona jest w jeszcze gorszej sytuacji, bo spadła z 10. piętra. On już był blisko ziemi, nawet w dole już był, a ona z 10. piętra spadła do dołu, bo była tak szlachetna, tak czysta, tak wolna. I jeżeli tej dziewczynie nie pomożemy, to sobie odbierze życie. Albo nagle, albo na raty, drogą narkomanii i jeszcze innych uzależnień. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że dzisiaj Jezus mówi: miłujcie się wzajemnie tak, jak ja was umiłowałem, i oddaje za nas życie, ale uwaga, dopiero po 3 latach publicznej działalności, po szkole miłości, która trwała 3 lata. Lubię o tym myśleć, że były 4 kamery, 4 ewangelistów, każdy ze swojej perspektywy opisał szczegółowo, jak nas Jezus kocha. Jezus nam pokazał w niezliczonych sytuacjach mądrą miłość i dopiero wtedy oddał życie na krzyżu, żebyśmy nie mylili mądrego daru z naiwną ofiarą.
I są co najmniej takie sześć mitów na temat miłości, które dominują współcześnie i wielu ludzi, zwłaszcza młodych, mylą miłość z tymi imitacjami, podróbkami i śmierć zagląda im w oczy. Po pierwsze, mylenie miłości z uczuciem. Istotą miłości nie jest uczucie. Gdyby istotą miłości było uczucie, miłości nie wolno byłoby ślubować, bo nie możemy przy ołtarzu ślubować stanów emocjonalnych. Uczucia się będą zmieniać, czasami diametralnie. Miłości towarzyszą oczywiście uczucia, ale nie tylko piękne, tak jak chce nam to pokazać radio, telewizja, seriale i piosenki i wpędzi nas w iluzję utożsamiania miłości z uczuciem. Z miłością miłości towarzyszą uczucia, ale różne. Kiedy rodzice dowiadują się, że ich 15-letni syn jest narkomanem, to przeżywają bardzo bolesne emocje, właśnie dlatego, że kochają. Nic z pięknych emocji. I dlaczego zajrzy nam się śmierć w oczy, kiedy pomylimy miłość z uczuciem? Bo taki chłopak, dziewczyna, którzy są zakochani w sobie, z różnych powodów relacja się może przerwać, a on czy ona myśli, to była miłość. I nagle ta miłość się skończyła. To już nie mam sensu życia. Gdyby wiedziała, wiedział, że to było tylko zakochanie, tylko jaż, że nadal masz szansę na miłość, pomimo tego, że zakochanie się przerwało, to może by się nie rzucił pod pociąg. Po drugie, mylenie miłości z akceptacją. Akceptować to zamrażać w rozwoju. Gdyby rodzice nas akceptowali, dziś nie umielibyśmy czytać, pisać, chodzić, bo by nas zamrozili na poziomie rozwoju dwuletniego dziecka. A rodzice nieustannie nam pomagali w rozwoju. Oczywiście każdy z nas potrzebuje być przyjęty z miłością. Kocham Cię taką, taki jaka jesteś, ale ponieważ Cię kocham, będę Cię motywować do rozwoju. Żebyś się codziennie stawał piękniejszą wersją samego siebie. Dlaczego mylenie miłości z akceptacją prowadzi do śmierci? Bo to jest tak zwane bezstresowe wychowanie, czyli żadne wychowanie. Czyli taki ktoś myśli, że ma same prawa, ale nie ma obowiązków i niewychowany staje się bandytą, zabija innych, zabija siebie, kończy na cmentarzu albo w więzieniu. Po trzecie, mylenie miłości z tolerancją. Kiedy ktoś nas krzywdzi, nie wolno tego tolerować. Przed krzywdzicielem mamy się bronić. Na zło mamy się nie zgadzać. A kiedy ktoś czyni dobro, to nie tolerować? To wtedy za mało. Żona się nacharowała, ugotowała piękny, pyszny obiad, pięknie koszulę wyprasowała pachnące i jeszcze coś tam zrobiła wspaniałego i mąż by przyszedł do domu i powiedział, no toleruję, nie przeszkadza mi. No nie, to następnym razem już nie będzie pysznego obiadu.
Mąż się nacharował, nie wiem, tam zrobił, wykosił trawę, wymalował płot, pomógł żonie zmywać naczynia. Żona toleruje, nie przeszkadza mi. No nie, następnego dnia już nie pomoże w zmywaniu naczyń. Więc tolerancja dla zła to za dużo, a tolerancja dla dobra to za mało. I dlaczego tutaj też nam może śmierć zajrzeć w oczy? Bo jak tolerujemy zło, tolerujemy, że ktoś nas krzywdzi, to nas może doprowadzić do stanów samobójczych. My, skrajnie krzywdzeni, może nam się odechcieć żyć. Po czwarte, mylenie miłości z seksualnością, że istotą miłości jest współżycie. Tu pewien student na rekolekcjach do księdza Marka Dziewieckiego powiedział: księże, jesteśmy tu sami dorośli, studenci, niech ksiądz przyzna szczerze, że istotą miłości jest współżycie seksualne. A ksiądz Marek mówi: mój drogi, żal mi ciebie. Dlaczego, proszę księdza? Żal mi ciebie, bo masz rodziców, którzy cię nie kochają. Ale ksiądz mnie nie zna. Jak ksiądz może mnie tak oceniać? A co, współżyją z tobą? Bo sam mówi, że istotą miłości jest współżycie. To albo musieliby z tobą współżyć, albo cię nie kochają. I kolejny mit, i dlaczego tutaj mylenie miłości ze współżyciem kończy się śmiercią? Bo każdy z nas pragnie bardzo mocno kochać. Jeżeli ktoś to myli z seksualnością, to będzie chciał dużo współżyć z wieloma osobami i skończy się chorobami wenerycznymi, w tym śmiertelną chorobą AIDS wywołaną wirusem HIV. Kolejny mit, że miłość to wolny związek. No i tutaj ksiądz Marek miał spotkanie z młodzieżą, poprosił, żeby dziewczyny wyszły z sali i spytał się chłopców: panowie, co to jest wolny związek? A panowie, proszę księdza, wolny związek to jest taki, że mogę dziewczynę rzucić w każdej chwili i ona nawet nie ma prawa zapłakać. Zawołał ksiądz Marek dziewczyny, mówi: dziewczyny, co to jest wolny związek? Proszę księdza, wolny związek to jest, że chłopak mnie kocha tak mocno, tak nieodwołalnie na całe życie, że nawet nie musi mi tego ślubować, nie musi mi tego dawać na piśmie i przy świadkach i na kamerze. No i ksiądz Marek: panowie, powiedzcie, co przed chwilą powiedzieliście, co to jest wolny związek. A oni tacy cegła, spaleni. No wie ksiądz, tak trudno to powiedzieć, to tak nie do końca łatwo określić. I podtyka mikrofon temu chłopakowi, on milczy. I ksiądz Marek mówi: ja powiem dziewczyny, co chłopaki przed chwilą, wasi chłopcy przed chwilą powiedzieli. Że wolny związek to znaczy, że mogą was rzucić w każdej chwili i nawet nie macie prawa zapłakać. Pan Jacek Pulikowski mówi, że gdyby dziewczyny nie zgadzały się na wolne związki, na wspólne zamieszkanie, które niejednokrotnie wiąże się też ze współżyciem, gdyby dziewczyny nie zgadzały się na to, panowie by dorastali do męskości, odpowiedzialności i na kolanach prosili dziewczynę o rękę. Ale ponieważ dziewczyny obniżają wymagania prawie do zera, To chłopaki nawet nie chcą się oświadczać. I później się dziewczyny pytają, co zrobić, żeby mi się chłopak oświadczył? No mieszkam z nim, co zrobić, żeby mi się oświadczył? No właśnie robić wszystko, żeby ci się nie oświadczył. Pan Jacek mówi, że zakochanie jest niesamowitą szansą. Nawet chłopak za bardzo niedojrzały, za bardzo nieszlachetny, jak się zakocha w dziewczynie i dziewczyna mu powie, żadnego wspólnego zamieszkania, żadnego współżycia, teraz będziesz ze mną chodził do kościoła. To on będzie chodził do kościoła, jeżeli jest zakochany w niej, a ona mu stawia wymagania. Wyczyścisz paznokcie, wyczyści paznokcie. Będziesz miał piątki w szkole, będzie miał piątki w szkole. On po prostu się niesamowicie zacznie starać, bo jemu będzie zależeć, bo będą wymagania bardzo wysokie, a mężczyzna jest zdobywcą, on chce spełniać wymagania, tylko trzeba mu te wymagania postawić. I nawet niedojrzały chłopak, pogubiony, po 2 latach dobrych nawyków, on się stanie innym człowiekiem. Jest taki list chłopaka zakochanego w swojej dziewczynie. Moja droga, bardzo cię kocham, szaleńczo. A mieszkają w bloku obok, jedno i drugie. Bardzo tęsknię za tobą, bardzo cię kocham, jestem gotów życie za ciebie oddać i przemierzę góry, wszelkie oceany, żeby się tylko z tobą spotkać, dlatego na pewno jutro u ciebie będę. No chyba, że będzie padał deszcz. I teraz właśnie te dziewczyny pytają, co zrobić, żeby się oświadczył. Jeżeli zgodziłaś się na wspólne zamieszkanie i współżycie, straciłaś moc, bo dla chłopaka zniewolonego jest atrakcyjna dziewczyna wolna, dla nieczystego atrakcyjna jest dziewczyna czysta. I kiedy ona obniży tę poprzeczkę do zera, to staje się dla niego atrakcyjna już tylko jako w pewnym sensie przedmiot, z którym jest mu wygodnie. I wtedy wspieramy Piotrusia Pana, który prowadzi wygodne życie, bez zobowiązań, bez wymagań, który wspieramy jego niedojrzałość, jego egoizm. Ale ktoś może powiedzieć, no to księże, to w małżeństwie jest tak samo. Też może być mąż niedojrzały, egoistyczny i też być właśnie kimś, kto żeruje na żonie. Nie, to nie jest ta sama sytuacja. W małżeństwie zupełnie inaczej. Dlaczego? Dlatego, że zanim doszło do wspólnego zamieszkania, w małżeństwie takim jak jest po kolei, zanim doszło do wspólnego zamieszkania i pożycia małżeńskiego, najpierw była deklaracja, mam nadzieję, że padł na kolana, prosił rękę, czekał, zgodzi się czy się nie zgodzi, obiecał przed Bogiem przy świadkach, dał na piśmie, jest to nagrane na kamerę. I jakby taki mąż właśnie przyszedł do domu i domagał się jedzenia, czy domagał się romantycznego wieczoru, a nic by od siebie nie dawał, nie kochałby żony, No to żona szybciutko przyniesie taśmę. Mężu, co ślubował? Ślubowałeś miłość, wierność, uczciwość, więc wypełniaj przysięgę małżeńską, ofiarnie wypełniaj przysięgę małżeńską, okazuj miłość na tysiące różnych sposobów, to ja ci będę okazywać miłość przez obiady, przez pranie, przez sprzątanie, przez romantyczne wieczory. Ale jeżeli tego nie ma, ty, mężu, nie wypełniasz przysięgi małżeńskiej, tego, coś obiecał, zapomnij o romantycznych wieczorach. Nie mamy to, co potwierdzać i wyrażać. I dlaczego to mylenie miłości z wolnym związkiem też się kończy śmiercią? Prosty przykład. W akademiku mieszka chłopak z dziewczyną. Ksiądz duszpasterz akademicki idzie po kolędzie i pyta, wiecie co, to jest trochę nie z porządku. Wy żyjecie jak mąż i żona, ale nie jesteście mężem i żoną. A oni, co ksiądz opowiada, jakieś staroświeckie poglądy, my się tak bardzo mocno kochamy, że możemy tak żyć. I za rok przychodzi do tego samego pokoju, spotyka dziewczynę zapłakaną, zdruzgotaną, bo żyli w wolnym związku i w pewnym momencie ona przyszła do pokoju i okazuje się, że on odszedł, ukradł jej wszystkie pieniądze, ukradł jej laptopa, na którym miała jedyną wersję pracy magisterskiej i ona jest w stanach samobójczych. I ostatni mit, mylenie miłości z naiwnością. Pan Jezus nie jest naiwną ofiarą, Pan Jezus jest mądrym darem. Dlatego On nas przez 3 lata właśnie pokazuje nam, na czym polega mądra miłość. Na tym, że Pan Jezus nam daje taką zasadę. To, że kocham Ciebie, zależy ode mnie, ale to, jak kocham Ciebie, zależy od Ciebie. I będzie mama miała 2 synów. Jeden szlachetny, sumienny, porządny, prawdomówny, kulturalny. No to niech go wspiera, chwali, przytula, błogosławi, daje kieszonkowe, coraz większe zaufanie, a drugi będzie wulgarny, zakłamany, wyrzucany ze szkoły i pogubiony. To tamtego trzeba upominać, kontrolować, wszelkie konsekwencje jego czynów egzekwować, a ten drugi będzie się burzył. Mamusiu, co ty tak mnie upominasz, nie dajesz mi pieniędzy, nie chwalisz mnie, nie przytulasz. Synku, stań się taki jak twój szlachetny brat, a będę cię traktować dokładnie tak samo. Jezus szlachetnych wspiera, błogosławi, przytula, rozgrzesza, powierza odpowiedzialność jak świętemu Piotrowi. Błądzących upomina, przed krzywdzicielami się broni, nie daje się strącić ze skał, nie daje się ukamienować, nie daje się policzkować. Jeżeli źle powiedziałem, udowodnię, jeżeli dobrze, to dlaczego mnie bijesz? I tylko raz dał życie, dał się zabić, ale zrobił to jako Zbawiciel. A nam przez 3 lata publicznej działalności, przez 4 Ewangelie daje przykład mądrej miłości.
I na koniec jeszcze jedna rzecz, bo tutaj też są ważne argumenty. Mianowicie wtedy, kiedy zastanawiamy się, no właśnie, żyć czy nie żyć, żyć z Bogiem czy bez Boga, stawiać sobie wymagania czy nie stawiać, jest bardzo ważne, żebyśmy sobie uświadamiali, co możemy ofiarować drugiemu człowiekowi. I odpowiedź jest bardzo niewiele. Taka dziewczyna chłopakowi. Bardzo niewiele. Odrobinę czasu, odrobinę obecności, modlitwę, no modlitwę może nawet dużo, ale trochę upominania, stawiania do pionu, wychowywania chłopaka, ale nic więcej. Nie może dziewczyna oddać chłopakowi swojej wolności, swojej szlachetności, swojego prawego sumienia, swojej czystości, swojego trwania na drodze do zbawienia, swojej szlachetności. Nie wolno tego oddawać. I takiej miłości uczy nas Pan Jezus. Kiedy pomylimy miłość z naiwnością, to też będziemy zadręczeni i wejdziemy w stany samobójcze. Miłujcie się wzajemnie tak, jak ja was umiłowałem, czyli mądrą miłością dostosowaną do zachowań drugiego człowieka. I wtedy kogo byśmy nie spotkali, czy to będzie ktoś szlachetny, czy to będzie ktoś pogubiony, czy to będzie ktoś podły, jeżeli dobrze dobierzemy gesty, to nie będziemy mieć stanów samobójczych. Czasami się trochę natrudzimy, ale miłość, której uczy nas Jezus, praktykowana, odda nam taką radość, której nikt nam odebrać nie może. Amen.